Rozważasz zamówienie usług sprzątania, lecz obawiasz się nierzetelnych lub nieuczciwych wykonawców, którzy pojawiając się w Twoim biurze lub domu mogą narazić Cię na wysokie straty? Dlatego warto wybrać firmę, która nie tylko uważnie weryfikuje swoich pracowników, ale również daje gwarancję na swoje usługi i ubezpiecza je na kwotę 3 milionów złotych. HOJO.pl to sieć usług sprzątania, umożliwiająca łatwe i wygodne zamawianie ekipy sprzątającej przez internet. Z nami Twoje wyposażenie i dane wrażliwe pozostaną bezpieczne, a sprzątanie wykonane o odpowiadającej Ci porze. Nieważne, czy chcesz posprzątać biuro, mieszkanie czy dom. Wystarczy, że skorzystasz z szybkiego i prostego sposobu rezerwacji online na hojo.pl. Podaj kod pocztowy miejsca, które chcesz posprzątać. Wybierz interesującą Cię usługę oraz termin jej wykonania. A jeśli masz dodatkowe życzenia, również uwzględnij je w formularzu. Gotowe. Nasza wykwalifikowana i dyskretna kadra zapewni 100% satysfakcji, a dedykowany zespół obsługi klienta pomoże w rozwiązaniu każdej sprawy związanej ze sprzątaniem lub zamówieniem środków czystości. Posiadamy odpowiednie certyfikaty, a udostępniana przez nas platforma została sprawdzona przez najbardziej wymagających klientów. Dołącz do nich i skorzystaj z hojo.pl już dziś.